W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Usiądźmy na chwilę. Drodzy wierni, kolejny raz spotykamy się w tej świątyni, bądź w każdej innej świątyni w pierwszy piątek miesiąca, po to, aby praktykować nasze pierwszopiątkowe nabożeństwo ku czci Najświętszego Serca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Często jednak może zdarzyć się tak, że zapomnimy o tym, co jest właściwie istotą tego nabożeństwa. Życzylibyśmy sobie bowiem często w naszym życiu duchowym cudów na miarę tego, jakie miało miejsce dziś przed 16 wiekami w Rzymie. Dziś obchodzimy także przecież święto Matki Bożej Śnieżnej na pamiątkę cudu śniegu właśnie, za pomocą którego to Matka Boża w Rzymie ukazała miejsce, w którym chciała, aby powstała jej świątynia. Także i w naszym życiu życzylibyśmy sobie takich nadzwyczajnych znaków. Życzylibyśmy sobie takich nadzwyczajnych zjawisk. Tymczasem jednak Pan nasz Jezus Chrystus wymaga od nas czegoś innego. Otóż, chcąc prawdziwie czcić Najświętsze Serce Pana Jezusa, czyńmy to, do czego ono nas zobowiązuje. Pan nasz Jezus Chrystus chce, abyśmy w pierwsze piątki miesiąca w sposób szczególny wynagradzali za wszystkie grzechy, których my sami się dopuszczamy, jak będziemy odmawiać w akcie wynagradzającym, a także których dopuszcza się cała ludzkość. A grzechy te są niepoliczone. 10 przykazań Bożych, a każde z nich na nieskończone sposoby jest łamane przez rodzaj ludzki i to nie od dziś, ale od samego niemalże początku jego istnienia. Nie cuda na miarę cudu śniegu z upalnego Rzymu sprzed 1600 lat, ale proste akty wynagradzania, przepraszania. Moi drodzy, to jest właśnie istota modlitwy chrześcijańskiej. Wielu zastanawia się, jak się modlić. Wielu zastanawia się, co Panu Bogu właściwie mówić podczas tej modlitwy, kiedy jest to modlitwa osobista, kiedy nie czytamy jakiejś modlitwy z modlitewnika. A odpowiedź leży jak na wyciągnięcie ręki. Przepraszajmy Pana Boga z największą szczerością za te grzechy, których my sami się dopuszczaliśmy, których dopuszcza się ludzkość. Błagajmy Go o przebaczenie. Przepraszajmy, że Jego nieskończony majestat został obrażony. To jest 1/4 tak naprawdę naszego życia modlitewnego. W 1/4 powinno ono składać się właśnie z aktów zadośćuczynienia. I wówczas rozpali się nasze serce do gorliwszego praktykowania naszej wiary, bowiem przepraszając, uznajemy, że rzeczywiście przekroczenie tego obiektywnego prawa Bożego jest obrazą Bożą.
Przepraszając, zadośćczyniąc Panu Bogu, uznajemy przy tym Jego majestat Boży, bowiem nasze myśli kierujemy do Niego jako najwyższego władcy całej ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Przepraszając Pana Boga, uznajemy Jego wszechmoc, bowiem liczymy na Jego przebaczenie. Przepraszając Pana Boga, jednocześnie niejako automatycznie wyznajemy nasze postanowienie, aby sami nie dopuszczać się w przyszłości podobnych grzechów, którychśmy się dopuścili. My, nasi bliscy, nasi rodacy, czy cały świat, także ten pogański. Tego chce Pan Jezus od nas w sposób szczególny w piątki. Miejmy przed oczyma ogrom męki Chrystusowej, która jest odbiciem szpetoty grzechu. Miejmy przed oczyma ogrom cierpienia, jakie Pan nasz Jezus Chrystus podjął na siebie dla naszego zbawienia i w ten sposób powstrzymujmy się od popełniania grzechów. Tylko tyle i aż tyle. To jest właśnie ten nieprzebrany skarb dobroci Bożej, która nawet każąc nam coś, prosząc nas o coś, zawsze więcej nam daje. I tak, kiedy serce Jezusowe chce, abyśmy dziś na kolanach, przyjmując Komunię Świętą i odmawiając wspólnie litanię do Najświętszego Serca, wynagradzali temu sercu, tak naprawdę jednocześnie daje nam wszystkie te łaski i wszystkie te akty, o których powiedzieliśmy, z tym jednym wynagrodzeniem, z tym jednym przeproszeniem związane. Kiedy już za chwilę Pan Jezus pojawi się na ołtarzu, nie ustawajmy zatem w przepraszaniu Go za wszystkie grzechy, które dzisiaj z taką bezczelnością i z taką śmiałością popełniane są także przez katolików. I ufajmy, że jeżeli szczerze w tym naszym zadośćuczynieniu będziemy trwać, uchroni nas od największego nieszczęścia, jakim jest obrażenie Go przez nas samych. Co niechaj raczy wyjednać nam Matka Boża Śnieżna. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.